Pokój trzeba zrobić. Tomek, masz zadanie.
<laughs> Chyba.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, miesiąc temu w tym kraju.
Nie. Przesuń się!
Przesuń się, kaczko, przesuń się.
Nie, nie miesiąc. No, kto się tak wypina?
Ale mogę wyjść?
Mogę, a ty w drugą stronę musisz.
Show me ID.
Ale mogę wyjść.
Ej, ej, kolego, tam ci mydełko spadło do przodu.
Tam ci mydełko spadło, musisz iść tam.
Kolego, mogę wyjść, ale mogę wyjść, nie, ja się nie ruszam. Jak przeprosisz, to pójdę.
To było śmieszne przez 10 sekund pierwsze, wypierdalaj. Myślisz, że w filmie będziesz?
Przeproś.
Nie będziesz, kurwa. Zamknij za sobą pokój, jak wyjdę.
Ej, poczekaj, poczekaj, Szymon.
A to nic nie ma. No idę na dół.
Co to było?
Co to było?
Masz Tomek wodę?
No, myślałem.
Dzień dobry.
Że...
Chłopaki.
On jest taki wysoki, czy mi się wydaje?
Proszę.
Co to kurwa jest? O kurwa!
O kur... O ja pier...
Co jest? Chłop <laughs> wyprowadza psa na spacer. Wiecie, jak wygląda jumpscare od oka?
Czaję fabułę ja. Szymon, stestuj dla widza lepiej.
Nie mogę. Ej, tu. O ja pierdolę!
O nie.
Co jest?
Szymon ma kolegę. Szymon ma kolegę.
To jest mój ziomek, Andrzej się nazywa. Każdy inną stronę.
Do latarni masz.
Ja idę do przodu, ja idę do przodu. Ktoś w prawo i ktoś w lewo.
Ja idę w prawo, ja idę w prawo.
Ja idę z kim?
Dobra, elo, elo.
Ej, chłopaki, a gdzie mam iść?
Zamknij pizdę.
Płot na prawo.
Ja! Co teraz, co teraz?
Co teraz? Nie wiem.
Co teraz, co teraz?
Za mizerą idzie, dobra, <laughs> dawaj, dawaj do siana.
<laughs> Ale strzelem jesteś.
Ej ty, żółty, chodź.
To ja.
Wskocz tam.
Dobra.
Dobra, ja wskoczę z tobą. Dawaj, 3, 4.
Tak.
Nie, bo ja jeszcze, bo tam był taki...
Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem.
Mogę wam pokazać? Chodźcie.
Nie.
Skakuj, skakuj, dawaj, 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 dawaj.
Idźcie, idźcie z Matim.
Świeć, świeć na to, świeć!
Świecę do świecy, robię 360. Ty.
We fucked up.
O kurwa! Przepraszam!
Tam na dole jest wyjście, czekamy na ciebie.
Chodźcie do taki stop, chłopaki, jak coś.
No nie, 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 patrzcie, właśnie tam jest sztuczka.
Nie wchodź tam, bo ja tam zginąłem.
Nie, idź zobaczyć, Szymon, idź zobaczyć.
Jestem kameraman.
Idź zobaczyć, proszę, dla widza. Tak.
<laughs>
<laughs> Gdzie jest Tomek?
No musimy tam iść. No Tomka zjadło. No idzie ktoś ze mną?
Dawaj, dawaj, dawaj.
A gdzie?
No chodź, chodź.
Bonjour.
Nie, nie! Scammer get scammed! Scammer get scammed.
O, Show ID tam idzie, Show ID tam chodzi.
A to nie Mateusz? Gdzie? Mateusz!
Show ID, Show ID. Teraz szybko, szybko, bo to się otwiera zaraz. Nie, nie!
Halo?
Ale otwórzcie Szymonowi!
Hey you bitch!
Jezu.
You listen to me?
Widziałeś to czy nie?
Co to było? Dziękuję, panie Tomaszu, teraz możemy zamknąć drzwi.
Uciekacie.
O! Ale zawodnik, ty widzisz go? Idzie, idzie pan pająk, idzie pan pająk. Idzie.
Jezus!
Mówię, że idzie pan pająk.
Ja uwielbiam muzyczki w windach, nawet w każdej grze jest to zachowane.
Musi wyjść kolego. Niech to tutaj
Siku.
Ci naszczam do mordy, kurwa, ci stąd nie wyjdziesz, naprawdę.
Dobra, skrzat jeszcze.
Jaki kurwa skrzat?
Ty, dobra, to coś tam otwiera.
Ci kurwa dam skrzata.
<laughs>
Zielony. Żółty.
Nie rozumiem tego.
No później wy to mówicie.
Nie, bo to się zmienia co chwilę. Patrz, kurwa.
Na to nie musisz powiedzieć?
Patrz, mów.
No patrzę. Zielony. Nie, nie, nie,
Nie wiem.
Widzisz kurwa? Widzisz ty kurwa? I jeszcze raz mi coś kiedyś powiesz.
Bo już jest późno, no.
Tutaj, tutaj, w drugą stronę, w drugą stronę.
W drugą stronę.
Gdzie?
Tutaj, Kuba, co tam chodzi, bo nie wiem.
Chodzi, bo nie wiem.
Aha, tu. Kurde, nie zauważyłem tego.
Ile wy chłopaki macie jazd już w sumie?
Dobra, ale ja ty chyba ile masz?
18.
No, to ty ile masz lat?
O mój Boże. Zabijcie mnie i pochowajcie, kurwa, w jego dupie.
Tak, tak. My nie mieliśmy mieć ostatniego poziomu jakiegoś czasem?
Co się kurwa skradacie?
Skradaj się, skradaj się, skradaj, no bo on!
Kurwa!
Dobra, trochę się zesrałem.
Tak, jak on kucnie, to ty też masz kucać.
No i czemu ty nie kucasz?
To jest Sigma Walk.
Tak jakoś czarno są ubrani i jakoś
To jest ten chłop z... Suń się kurwo!
Ty, Mati, wyskoczysz tutaj przez to? Teraz to
Dawaj, dawaj, na testa, na testa.
Na testa wyskocz.
Weź
Zobaczymy, czy umrzesz. No dawaj, no dawaj, no dawaj, no.
Mati, może popełnisz samobójstwo? Dla testa, dla testa.
I co, umarł?
Umarłeś?
Nie, ej, chodźcie, tu jest tajne przejście. Serio?
Dawaj, skacz. Skacz teraz ty. On to zrobił.
Ty, co to za zdjęcie kurwa? Ty chodź tu. Bo ci foto ci zrobię.
Zrób to zdjęcie.
Wychodź z tej szafy kurwa.
Pierdalaj. Pierdalaj w cieciu.
No.
Co jest? Ty... Cześć, stój.
Ej, kurwa, tam coś chodzi. Patrz, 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 chodź.
Co?
Patrz, widzisz to? Widzisz to? O kurwa!
Kurwa, to patyczak!
Uznałem, że to było przez przypadek wszystko.
Oj, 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 baka, oj, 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 baka, baka.
Ojej, oj, zajebie się.
Zamknij pizdę już, stary, serio.
Oj, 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 ba.
Zaraz strasznie negatywną tutaj atmosferę wprowadziłeś na ten.
Strasznie miłe, no. To jest.
To ty mówisz, że się zabijesz, Jezu, zabije się.
Nie.
O, no tak, no ale to ja mówię o sobie, a nie, że kogoś.
Ej, nie ma tu żadnych aparatów, ja nie mam
No tu
No
nic.
są, tu są.
dalej, chłopie, patrz, co się dzieje
Om.
Gdzie, a tu.
wokół ciebie, naprawdę, jesteś tak nieogarniętym życiowo człowiekiem.
Zamknij mordę, proszę cię, zamknij mordę.
I serio, gorzej z tobą niż ze mną.
Ej, ogarnij się, stary.
Naprawdę. Aż nie sądziłem, że byłoby będę na ciebie się wyżywał, a nie na Matim.
Nie mów tak do mnie.
<laughs> O kurwa, ale jest grubo.
Co on powiedział?
Na chuj ci to interesuje, kurwa.
<laughs> Szybko.
Zrobiłem.
Uciekaj, uciekaj.
Musicie mu zrobić zdjęcie, trzeba jemu zrobić zdjęcie jeszcze.
Jemu.
Tak.
Zrobiłem. Zrobiłem, ale zginąłem.
Jakim kurwa, ty jakieś... Ty! Sigma boją trzeba zdjęcie zrobić. Jedź niżej, jedź niżej, jedź niżej, jedź niżej, ja zeskoczę.
Co?
Surprise, motherfucker.
O kurwa.
Co?
Na tych, za wami, za wami!
Czyli co, zdjęcie im ten?
A!
Kurwa mać. Są Sigma boje. Nie wiem, pod którym mam kamerę, dobra, chuj.
A to żyjesz, to czemu tak mówisz? Ja bym powiedział, że ja czekam tutaj, wy go bejtujecie, ja im fotkę i wtedy ja zjeżdżam i wy skakujecie do mnie.
Spoko, spoko.
Czym zjeżdżasz windą?
Tak, tak.
Jo, kurde, kurde.
Tylko gdzie on kurwa jest?
Ej, bo jest pełno tych mord. No, o tym mówię.
No niemożliwe, że wy od tych twarzy giniecie, no to jest aż tak.
O.
No i myję mordę od tym.
Jezu, jaka ta kola jest pyszna.
Co ty mówiłeś wcześniej? Jak możemy od tych twarzy ginąć? W celu?
No tak.
No halo, kurwa, ej.
Ej, kurwa.
Ja miałem coś.
<laughs> Kurwa, co jest? Weź tak do tyłu, kurwa, kamerę. <laughs>
Cholera.
Kto kurwa spadł?
Nie, wiesz, mi się nie sądziłem, że jak spadnę z jednego piętra na drugie, to się zabiję. A wejdźmy do góry, pojedźmy. A to jest chyba... Czekaj, a tam co jest? Tam jest, co tam jest?
Jakiś telewizor.
I tego telewizor? No to wejdźmy, skoczmy tu.
To ja mogę skoczyć. Dobra, ty też. Co się stało?
Nie wiem, jest biały ekran, wszyscy musimy skoczyć. Pan przy O!
O, skoczę.
Beat the game in multiplayer with normal difficulty. Przeszliśmy grę.
Koniec gry?
Jesteśmy zajebiści.
Co było na aparacie? Może to było ostatnie?
Zajebana szmata pierdolona, wypierdalaj, bo cię roz...
Co jest? Kurwa.
Antidepressants, we feeling good today. Maybe, maybe, maybe I'm gon' give her some attention. This lady batshit crazy, yeah, she want me no.